Nie da się ukryć, że liczba osób żyjących na Ziemi rośnie w zatrważającym tempie. Na świecie jest już nas prawie 8 miliardów i nie zanosi się na to, żeby na przestrzeni przyszłego wieku liczba ta wyhamowała. Szacuje się, że w okolicach 1804 roku liczba osób żyjących na Ziemi pierwszy raz przekroczyła 1 miliard. 2 miliardy przekroczyliśmy około 1927 roku, a liczbę tę podwoiliśmy już w okolicach 1974, kiedy było nas 4 miliardy. Tendencja ta nie spada, bowiem niecałe pół wieku zajmie nam dojście do 8 miliardów istnień. Szacuje się, że utrzymując tę tendencję między 2050 a 2060 rokiem będzie nas już ponad 10 miliardów. ONZ-owski Fundusz Ludnościowy podał nawet, że możliwe jest osiągnięcie liczby 15 miliardów już przed 2100 rokiem. Co w takiej sytuacji? Czy będzie nas kiedyś za dużo? Czy ludzie zaczną walczyć ze sobą o ziemię i zasoby? Jak na tę sytuację będą zmuszone zareagować państwa? Mimo utrzymującego się trendu światowej demografii zbadano, że współczynnik płodności, czyli liczby dzieci na jedną kobietę, spadł prawie trzykrotnie na przestrzeni 600 lat. W krajach bardzo rozwiniętych wynosi on średnio 1,7, natomiast w krajach rozwijających się to już wskaźnik 4,2. Do zwiększenia liczby ludzi na Ziemi przy jednoczesnym zmniejszeniu ogólnego współczynnika płodności na naszej planecie przyczyniła się poprawa jakości medycyny, przemysłu jedzeniowego czy ogólna poprawa standardu życia przeciętnego człowieka żyjącego na naszej planecie. Państwem, które postanowiło działać już w 1977 roku, były Chiny. Ich polityka jednego dziecka miała na celu ograniczenie przyrostu naturalnego w Chinach poprzez promowanie rodzin jednodzietnych, a nakładanie na pary, które miały dwójkę lub więcej dzieci, ograniczeń prawnych lub dodatkowych opłat. Od polityki tej Chiny odeszły w 2005 roku ze względu na znaczny wzrost przypadków dzieciobójstwa czy wykonywanych aborcji oraz starzenie się chińskiego społeczeństwa i chęć zapobiegnięcia ewentualnym problemom związanym z utrzymaniem przez młodsze pokolenia ludzi starszych. Dzietność w Chinach utrzymuje się obecnie na poziomie 1,55, co jest wskaźnikiem wyższym od tego osiągniętego w naszym kraju, czyli 1,33. Najniższy współczynnik dzietności odnajdziemy w państwach takich jak Singapur, Makao, Tajwan czy Korea Południowa. Z kolei najwyższy współczynnik dzietności znajdziemy w Nigerze, Mali czy Burundi.
Nie da się ukryć, że głównym obszarem odpowiedzialnym obecnie za wzrost populacji na świecie jest Afryka. Przewiduje się, że mocny przyrost liczby ludności w ciągu kilkudziesięciu lat odnotuje również Azja. W wyniku bogacenia się biedniejszych krajów znajdujących się na tych kontynentach, społeczeństwo zacznie powszechniej korzystać z metod zapobiegania ciąży, takich jak antykoncepcja, lecz jest to bardzo długi proces, jeśli mówimy o wielu biednych krajach afrykańskich. Kraje europejskie są przykładem społeczeństwa starzejącego się, a programy prorodzinne mają zachęcić przyszłych młodych ludzi do zdecydowania się na rodzicielstwo. Francja osiągnęła współczynnik dzietności bliski 2,1, co pozwoliło jej do dołączenia do grona krajów, w których liczba mieszkańców utrzymuje się na stałym poziomie. W podobną stronę idzie rząd naszego kraju, oferując program 500+. Co zatem robią kraje biedne w celu utrzymania stabilnej liczby osób żyjących na naszej planecie? Właściwie to niewiele. Często są to kraje ogarnięte wojną, kraje bez powszechnego dostępu do edukacji, które nie mają wystarczających zasobów i nie są w stanie przy swojej obecnej sytuacji ekonomicznej wpłynąć na obniżenie współczynnika dzietności w swoich krajach. Pozostaje mieć nadzieję, że na przestrzeni następnego wieku Afryka szybko się rozwinie, zmieniając przy tym model swojej rodziny. Z problemem egzystencjalnym będzie mierzyć się już niedługo Europa, ponieważ jej mieszkańcy będą stanowić coraz mniejszy odsetek ludności całej planety, a co za tym idzie, kraje europejskie mogą być miejscem jeszcze bardziej niż obecnie pożądanym do życia przez ludzi z biedniejszych rejonów. Prognozy mówią, że bieda, destabilizacja polityczna i coraz większa liczba ludzi krajów afrykańskich doprowadzi do częstszych konfliktów zbrojnych, co przyczyni się do zwiększania liczby uchodźców przybywających do lepiej rozwiniętych krajów. Nie da się przewidzieć, co czeka Ziemię za kilkaset lat, bo może okazać się, że ludność zacznie kolonizować wtedy inne planety. Pewne jest jednak, że liczba ludzi na Ziemi pod koniec obecnego wieku nie przestanie drastycznie rosnąć, a bogate kraje, w tym prawdopodobnie Polska, staną przed problemem jeszcze większego napływu imigrantów do ich krajów.